Ej, wiecie, jaka jest porąbana rzecz? Że zależnie od tego, w jaki sposób ustawię tutaj mikrofon, inaczej będę do was mówił. To znaczy, jak mikrofon jest tak jak teraz, to ja mówię właśnie tak w miarę normalnie, nie? To znaczy nie drę mordy i tak dalej. Ale jak ustawiłem ten mikrofon gdzieś tam yy, i podgłośniłem go, tak jak zazwyczaj nagrywałem na YouTubie w ten sposób, to nagle mój głos poszedł czternaście decybeli wyżej i zacząłem totalnie drzeć mordę i zachowywać się troszeczkę bardziej nieokrzesanie, co poskutkowało w sumie tym, że też materiał był trochę bardziej chaotyczny. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, szanowni państwo, witam was. Tutaj jest inne tło, bardziej myślę tutaj spostrzegawcze osoby, albo takie, które są na bieżąco, wiedzą, że zmieniło się tło za mną, już nie ma zielonej ściany, teraz jest piękne. Tutaj, co tu jest? Fotel, tutaj mamy jakieś, o, możemy sobie popatrzeć, tam jest Święty Mikołaj, palma, nie widać lemura, lemur tam jeszcze jest, kilka książek. Z drugiej strony natomiast, z drugiej strony natomiast ukulele, mamy psa, który gra na tym ukulele i mamy takiego małego bałwanka, to jest taki tyci bałwanek w tamtym miejscu, nie mylić z tym bałwanem, tam, tam siedzi taki mały bałwanek. Witam was bardzo serdecznie, szanowni widzowie, w Broken Ranksie. Czy ktoś tu z was jeszcze gra w Broken Ranksa? A, przyznajcie się, ja wiem, że wy gracie, wiem, no, mówicie, o ja już nie gram, bo to już nie jest to samo co kiedyś, a potem się logujecie na serwer i was tu widzę, kurczę, ja wiem, jak to jest. Szanowni państwo, w tym filmie będzie totalny, absolutny chaos. Ja sam już nie wiem, co się w tym filmie dzieje. Jak widzicie, jest dwudziesta druga pięćdziesiąt cztery, jak to nagrywam, a patrzcie, dwadzieścia sześć. Ja tutaj już bardzo długo mówię, że tu będzie totalny chaos, bo naprawdę tutaj jest totalny chaos. Ja nie potrafię zebrać swoich myśli i wam przekazać tego, co chcę powiedzieć. A wiecie, co wam chcę powiedzieć? Po pierwsze, po drugie, a trzecie...
Trzymajcie się, pozdro.
Przede wszystkim wyjaśnię Państwu, co my tutaj robimy w tym w tutaj Broken Ranksie. W dzisiejszych odcinkach będziemy robili sobie fabularne questy. <laughs> Ja to mówię za każdym pierd... razem, nie? Fabularne questy, to jest content śmietanka YouTube'a dwa tysiące dwudziestego piątego. Fabularne questy w Broken Ranks. Była jakaś aktualizacja, tu jest nawet ten Humboldt i on nas chce wpuścić do Heurokratosa, ale jeszcze nie mamy, jak widzicie, wstępu. Będziemy robili questy, ponieważ były aktualizacje w tej grze i mamy nowe krainki do zwiedzenia, mamy dużo rzeczy do zwiedzenia, mamy nowe bossy. Zaraz wam pokażę, dla osób, które nie śledziły Broken Ranksa przez ostatnie parę lat, yy, mamy przede wszystkim tutaj nowy quest fabularny, Znajomi zza morza. Odblokowała nam się trzecia seria questów fabularnych, ona rozpoczyna się w tym miejscu i mamy zadania główne, pięćdziesiąty piąty poziom, Znajomi zza morza, bestia o dwóch głowach, ciemne ścieżki oraz kosztowne łowy. Później mamy bossa do pokonania, tym bossem jest oczywiście nasz tutaj szanowny pan Heurokratos, nie ma go tu, może będzie w koldach. On będzie tu, zobaczcie, jak sobie wejdziemy tu, to mamy talię i tu pewnie będzie Heurokratos, tak? Bossy, Heurokratos, dokładnie tak. Jak widzicie, ja mam talię nieodkrytą, nie mam nic poznanego, szanowni państwo, zapiszcie sobie to, nie mam nic poznanego z nowych serii questów fabularnych, tak samo z talii, jak i z tego tutaj Alairu Północnego, gdzie jest kolejny boss, jakim jest yy, Chwar. Tego to już totalnie nie wiem, jak on wygląda. Wiem, że tylko widziałem na zdjęciach na Facebooku, że to jest jakaś taka lawowa instancja. Nie wiem, czy to jest jakieś tutaj kolejne miasteczko, czy tutaj jest tylko instancja, tak szczerze. Widzę, że to jest jakaś brama. I szanowni państwo, ja yy, nie grałem w to. Znaczy grałem w Broken Ranksa, ale specjalnie robiłem sobie taki limit, żeby nigdy nie wejść do talii w żaden sposób. Mało tego, ja wam to udowodnię, bo to może być troszeczkę dla was Nielogiczne, tak? Bo ja w Broken Ranksa gram e, prawie regularnie praktycznie. Mam sto piąty level Bambosz kropka p l, jak widzicie, e, ale jak sobie wejdziemy, o tu jesteśmy na Iwrawulu, no gdzie moglibyśmy być, nie? No tutaj k***a, całą grę gram tego Iwrawula. Jak sobie wejdziemy na mapę i wejdziemy sobie tu, to jak widzicie, tu jest wszystko nieodkryte i w Talii również jest wszystko nieodkryte. Nigdy nie widziałem, jak wygląda Thalia, specjalnie nigdy nie chciałem do niej pójść, nie patrzyłem żadnych filmików, obrazków, nic praktycznie nie wiem o tej Talii. Chyba na Facebooku gdzieś tam mi się jakieś zdjęcie przewinęło kiedyś, ale moja wiedza o Talii jest zerowa, nie wiem, czy to jest jedna duża mapa, czy to jest kilka mapek, e, więc, więc nie mam pojęcia, będziemy to zwiedzali wszystko na odcinkach i tak samo nie wiem, jak wygląda ten tutaj kolega o nazwie Chwar. E, gdzie on był? Chwar i tu jest jeszcze... Zobaczcie, mamy na przykład wykwit, grobnica, płomieniec, event, obrona mostu, tu sobie w Arcane'a się pobawimy. Muszę jedną rzecz sprostować. Jak wejdę sobie na mapę i zadania, ja tutaj mam porobione, e, zobaczcie, mam porobione trzy pierwsze questy. I tak zrobiłem je, rzeczywiście, nagrałem odcinek z tego, tylko że ja do tego źle podszedłem. Robiłem to jakieś pół roku temu i ja nie wiedziałem, że to jest tak dużo czytania i stwierdziłem, że przejdę te questy w formie Tachma, czy tego gościa, co kiedyś nagrywał na Tachm, nie? On się nazywał chyba na YouTubie, z Broken Ranksa, że po prostu czytałem mam wszystkie te questy, bo byłem ciekawy tych fabuły i tak dalej i nagrałem chyba godzinę odcinka i przez godzinę odcinka nie dotarliśmy do Talii i wynudziłem się tak, gardło mnie bolało od czytania i stwierdziłem, że nie, to trzeba zrobić inaczej, bo ja się nudziłem, wy byście się nudzili, wszyscy byśmy się totalnie zanudzili na śmierć, mimo że questy były całkiem ciekawe, nie pamiętam ich totalnie. Wiem, że goniliśmy jakiegoś Feniksa czy jakiegoś lwa, goniliśmy go przez całą mapę i tam były jakieś dziwne walki, na które byłem zbyt silny, bo ja miałem już chyba tam setny level około i ja tam dużo, dobra, no, sretetete, nie? Więc dzisiaj i tak mam mnóstwo do rozmawiania z wami, mnóstwo tematów do poruszenia, więc będziemy sobie robili te questy gdzieś tam pomiędzy, pomiędzy tym tutaj, wiecie, moim gadaniem. Mamy, jak widzicie, teraz questika, żeby pójść sobie do Petra i właśnie do niego tutaj zmierzamy, więc oddalimy sobie już mapę i możemy powoli tutaj wchodzić.
A teraz, szanowni państwo, zmieniamy całkowicie klimat, przenosimy się do ciepłej, upalnej, gorącej Afryki. Happy African, John Bartman nawija, oh yeah, copyright free.
Ogólnie powiem wam, jeżeli nie widzieliście tych questów, tutaj nie będzie zbyt dużo akcji. Yy, ja to chyba przeklikam, bo grałem w to raz i tak szczerze nie chce mi się tego czytać drugi raz, jakoś się to za bardzo wczuwać, ja po prostu chcę zobaczyć talię. Yy, może ja jestem stary, może, może tak jest, ale no szczerze nie interesują mnie te questy tak jak kiedyś. Bardziej, bardziej właśnie chcę zobaczyć nowego bossa, nową mapkę, a tutaj mogę sobie po prostu przeklikać. Yy, jeżeli coś będę musiał bić, to myślę, że sobie poradzimy. Mam pięćdziesiąty siódmy level voodoo. Um, więc to są questy na pięćdziesiąty piąty, więc myślę, że sobie poradzimy jako tako. E, Problemów z kadri. Dobra, no i tu będzie się coś tam działo w tle, ja będę do was gadał. Szanowni Państwo, e, jesteśmy w moim nowym domu, w moim nowym mieszkaniu. Witam was bardzo serdecznie. Na początku w ogóle chciałem nagrać e, taki vlog, coś a la lata dwa tysiące siedemnaście, jak nagrywałem na YouTubie. E, I nawet próbowałem to zrobić, ale stwierdziłem, że jakoś tak się głupio będę czuł na pierwszy, pierwszy ogień taki coś nagrywać, gdzie moja morda jest na, wiesz, na cały kadr. I stwierdziłem, że nie, że zrobimy to inaczej.
Zobaczcie, ej, zobaczcie, widzicie, ile ja tutaj skipuję? Ja to wszystko czytałem. Ja to wszystko czytałem dla was. Widzicie, jakie to było poświęcenie? Mi to zajmowało godzinę, nie? Boże święty. Dobra, po prostu to przeklikamy. Zobaczcie, tu jest jakieś pospolite ruszenie, będziemy się chyba zaraz bili, możemy się napić. O, zabili ziomeczka, ale szkoda. Więc yy, mamy walkę, to może zróbmy pauzę i powalczmy trochę. Ej, nie pamiętam, jak się gra voodoo. Znaczy, ja grałem voodoo co jakiś czas, jak mi się bardzo już nudził moś, to się logowałem na tego W D K i coś tam sobie klepałem marionetki. Nie było to tak przyjemne jak na... O kurde, to może być ciężka walka, tak szczerze. Nie było to tak przyjemne jak na... Co to za taktyka w ogóle? Jak na Mosiu, ponieważ Moś jest po prostu prosty do gry. Tam klikasz sobie, e, wiecie, ogień. Muszę tego coś ściszyć. E, rzucasz sobie ogień, deszcz ognia i po prostu robisz coś innego w tym czasie i się sam exp farmi. Na voodoo trzeba było trochę poklikać, chociaż to też i tak w sumie było takie klikanie, głównie przeklikiwanie takt i dostosowywanie obrony do tych wilków, które cię atakowały. No, wracając do tematu. Myślałem, żeby nagrać takiego vloga, gdzie po prostu stanę, wam pokażę może tutaj troszeczkę jak mieszkam, to właśnie to, to tło tam wam pokażę, jeszcze prowizoryczne, to będę tutaj wszystko modyfikował, wiadomo. Ale stwierdziłem, że nie, że, że to nie dla mnie chyba, nie na pierwszy ogień, że troszeczkę bym się chyba cykał. Tak mi się wydaje, wiecie, w dobie sztucznej inteligencji, <laughs> w dobie, w dobie, w dobie takich internetów, gdzie youtuber chyba nie ma zbyt dobrej sławy już, tak kiedyś. Jak się mówi, że jesteś youtuberem, to ludzie myślą, okej, to tak w sumie co potrafisz? <laughs> Wiecie, nie? To tak, no nie jest dobra sława, więc nagramy sobie, myślę, takiego vloga, ale nagramy go jakoś tak w międzyczasie, a my tutaj po prostu będziemy sobie grali w Broken Ranksa, tak, przez ostatnie parę lat. W przyszłości też, niedalekiej przyszłości będą tutaj nowe projekty, myślę poza Broken Ranksowe, ale o tym opowiem myślę więcej jakoś tam w przyszłości, w przyszłych odcinkach gdzieś tam przemycę te informacje. Na ten odcinek wystarczy wam wiedza, że, że... Ej, nie macie dość mojego p***lenia jeszcze? Na ten odcinek wystarczy wam wiedza, że jestem w nowym mieszkaniu, dzięki czemu mogę nagrywać kiedy mi się podoba, mimo że jest teraz środek nocy i dziwnie mi się nagrywa, mam wrażenie, że moi sąsiedzi już mnie nienawidzą, ale mogę nagrywać kiedy mi się podoba. Mogę to robić, że tak powiem, lepiej, bardziej dopracowane filmy, mogę robić kiedy mam wenę, a nie kiedy mogę to robić. I nie ma takiego jednego zgreda za ścianą, ale to zostawię dla siebie, nie będę tutaj robił oversharingu. Na Discordzie pisałem, że, że, że należą wam się wytłumaczenia, dlaczego mnie nie było i czemu znowu robię powrót. Czy chce wam się komukolwiek... Pytam ciebie teraz, drogi widzu, spójrzmy sobie w internetowe oczy. Czy chce ci się słuchać po raz pięćdziesiąty ósmy, dlaczego mnie nie było na YouTubie? Serio? Mi by się nie chciało. Jakby, jeżeli ci się chce, mogę ci napisać, nie? Napisz do mnie na Discordzie, to ja ci powiem. Powiem ci, powiem ci, z jakim miałem tutaj do czynienia problemem, że tak powiem. Ale no, na filmie, no nie chce mi się tego robić, nie chce mi się tego robić, to już skończony temat. Najważniejsze jest to, że Jestem już na swoim i jestem mega szczęśliwy z tego powodu. I możemy sobie nagrywać kiedy chcemy i streamować kiedy chcemy. To jest fantastyczna informacja, szanowni państwo. Jakiś dziwny akcent, nie? Zwróciłem uwagę, że mam jakiś totalnie dziwny akcent, taki melodyjny, nie? Czy też macie takie wrażenie? Oduczyłem się nagrywać. Totalnie oduczyłem się nagrywać. Jakby ja widzę to, nie? Że, że, że oduczyłem się nagrywać. Ostatnio e, mogę chyba wam powiedzieć, że ja pracuję w call center i jak ja pracuję w call center i gadam do mikrofonu, to zawsze ta druga osoba mi odpowiada. I ja robię to przez x godzin dziennie i przez to, że robię to przez x godzin dziennie, jestem przyzwyczajony do tego, że ktoś mi jednak odpowiada. I straciłem tą taką introwertyczną, introwertyczną, wiecie, bańkę gościa, który gada do siebie i nie potrzebuje, żeby ktoś mu odpowiadał, nie? Że, że teraz jest tak dziwnie. Tutaj mamy jeden procent. To mnie strasznie denerwowało. Tutaj możemy skupić się na chwilę na grze. Strasznie mnie to denerwowało, jak grałem Magiem Ognia i robiłem te questy za pierwszym razem, pierwszym podejściem, że oni mają jeden procent i nie mogę ich zabić. Głupie to jest niesamowicie. Czemu tego jeszcze nie zmienili? Broken Ranks, White Moon Games. Zróbcie coś z tym, żeby oni mieli więcej H P, ale żeby można było ich bić. No, jeden procent. Zobaczycie, widzowie, jeżeli nie widzieliście tych y, questów fabularnych jeszcze, że praktycznie w co drugiej walce, o, widzicie, mam tak, w ogóle taktykę na marionetkę, że tylko na bliską obronę, że w co drugiej walce jest takie coś, że się walka kończy i mamy jeden procent. To jest głupie. Change it. Ale tutaj zaraz fajna animacja chyba będzie. Ten ogr zaraz podejdzie i tego gościa tak zabije. O, widzicie? Pamiętałem to. Jak znajdę, to wam wkleję moją reakcję, jak to pierwszy raz nagrywałem. Chyba mam gdzieś to na kompie zapisane, to mogę wam wkleić.
Nie za bardzo wiem, co się dzieje. Nie no, jest jeden procent szans. Tu też jeden procent szans. Wow! Wow, the fuck! Co się wydarzyło? Ro, odrąbał głowę mu, ale animacja zajebista!
Ej, dobra, widzowie, pytanie do was, yy, bardzo istotne. Czy wy jeszcze gracie w Broken Ranksa? Czy w ogóle, wiecie, bo... O, to jest ten, to jest ten Sifa, Sifa, to jest ten właśnie lwo, lwo ktoś tam. Lwo Feniks, o którym wam mówiłem. Zobaczcie, on wygląda całkiem fajnie, spójrzmy na niego na chwilkę. Szanowni państwo, czy wy jeszcze gracie w Broken Ranksa? Bo muszę wybadać rynek, czy w ogóle wam się jeszcze chce oglądać tę grę, bo ja mam po prostu kanał Broken Ranksowy, to nie jest tak, że mam jakąś współpracę z White Moonem czy coś, to żeby na Taernconie nic nie znaczy tak naprawdę. E, więc, więc po prostu, wiecie, czy, czy, czy jest jeszcze sens nagrywać to, czy w ogóle ktoś jeszcze jest chętny, żeby zobaczyć filmiki z tej gry? Bo moim zdaniem akurat najbliższe filmy, które na pewno nagram dla własnej zabawy, e, będą ciekawe, nie? Bo zobaczymy tą talię w przyszłych odcinkach, te nowe bossy, Heurokratosa, Chwara, tę nową instancję, mm, czy coś jeszcze? No nie wiem w sumie, czy coś jeszcze. Więc myślę, że będzie trochę kontentu z tej gry do ponagrywania, ale właśnie pytanie, czy wy w ogóle chcecie to oglądać? Czy może byście chcieli zobaczyć coś innego? Na przykład jakieś inne gierki. Ja tutaj na przykład proponuję League of Legends <laughs> albo Minecrafta, nie? Ale no możemy, możemy się dostosować. Ja mogę się dostosować do was. E, mogę porobić coś, co wy chcecie rzeczywiście oglądać. E, Trochę się czuję takim dziadkiem YouTube'owym. Dobra, i zrobimy sobie takie badanie rynku. Weźcie, napiszcie w komentarzu, jeżeli macie chwilkę, napiszcie w komentarzu, czy gracie w Broken Ranksa, czy nie gracie, ale oglądacie Broken Ranksa, czy może w ogóle nie gracie i w ogóle nie oglądacie Broken Ranksa, a tutaj jesteście przypadkiem, nie? Bo, bo jestem ciekawy, jestem ciekawy, ilu z was gra i czy w ogóle jest jeszcze sens to nagrywać, więc możecie napisać w komentarzu. E, Ja wam przypnę serduszko, bo mam w zwyczaju przypinać serduszko, jeżeli dla kogoś to jest istotne, to prawdopodobnie wam takie serduszko przypnę. Zawsze przypinam serduszka. Dobra, my tu nie mamy w ogóle many. Weźmy sobie wyssanie. E, ta walka z Sifą też jest taka bez emocji, widzicie, bo ja tu się w ogóle nie skupiam, mimo że jest nowy przeciwnik, nie? Ale to jest tak zrobione znowu, żeby ta Sifa zaraz uciekła, czy, czy coś takiego. O fuck, a dostanę w czapę. O, ma tego ognistą tarczę. I te walki są pozbawione emocji, one są bardziej tak fabularne, żeby jakoś tam wyjaśnić tą fabułę, ale, ale no nie są ciekawe, nie? Bo tu nie trzeba w ogóle się skupiać, bo i tak jeżeli mamy zginąć, to ta fabuła poleci tak, żebyśmy nie zginęli. Więc no. W ogóle ja miałem tyle pomysłów, w jaki sposób nagrać pierwszy film. Wspomniałem wam chyba na początku o tym, że miałem scenariusz rozpisany, gdzie w ogóle miałem coś dziwnego robić na tym filmie. Miałem w ogóle... W scenariuszu był zapisany taki podpunkt, że biorę krzesło i tym krzesłem rzucam. Żeby zamanifestować to, że mam teraz pełną wolność w życiu i mogę robić co chcę. Jak teraz sobie pomyślę, jak już mi się trochę zmienił humor i ten wyprowadzkowy entuzjazm yy, opadł, to tak sobie myślę, że to nie, może nie był najlepszy pomysł, żeby rzucać krzesłem na odcinku. Czy, czy może, może są lepsze przekazy, lepsze sposoby przekazania emocji <laughs> niż rzucanie krzesłem. No i widzicie, i Sifa uciekła, no i taka to walka, no to zero emocji. Jednym w ogóle z pomysłów też było nagranie piosenki. E, tylko spróbujcie nagrać poważną, smutną piosenkę o tym, dlaczego nie nagrywaliście filmów na YouTubie, mając dobry humor. No wyszło mniej więcej coś takiego.
Klawo jest, wujek Józek tańczy fest. Metalowe biodra na parkiecie, bomba i cała sala.
No więc, więc, więc sami, sami słyszycie, sami słyszycie, że to też nie wchodziło w grę. No i właśnie taki film, gdzie sobie już po prostu gram tego Broken Ranksa, umówmy się, te questy to arcynudny content, arcynudny content to jest, nic się tu nie dzieje. E, ale moje takie questy z moim pieprzeniem gdzieś w tle i, i takim gadaniem myślę, że mają po prostu ręce i nogi. Wyśleć arcyskrzeka. Arcyskrzek to ja nagrywający tę piosenkę, którą przed chwilą słyszeliście. Dobra, idziemy dalej. Jeżeli kogoś interesuje fabuła, co my tutaj teraz ciekawego robimy, to w skrócie. Idziemy się bić z Utorem, czyli jak zawsze będziemy musieli w tym... Ym, w tej części wyzwolić Talię, czyli to nowe miasteczko i teraz z tego co kojarzę, gadamy z tym wilkomówcą yy, i szukamy, yy, to, to jest jej bestia, ta Sifa to jest bestia tego wilkomówcy i szukamy teraz tej bestii, bo ona nam pomoże chyba w walce, jak dobrze pamiętam, tylko że ona teraz nam nie pomoże w walce, bo ona chce nas zabić i my musimy najpierw ją wypatroszyć. Yy, tak, wypatroszyć. No to dobra, niech będzie. Musimy ją wypatroszyć i musimy ją potem oswoić. Taką wypatroszoną zrobi się z Sify indyk po prostu w tym momencie, którego będziemy mogli podać przy stole i zjeść. I wtedy będziemy mieli super siłę.
I e, wiecie, będziemy zbufowani tym indykiem, który wcześniej był Sifą, i będziemy e, mogli zionąć ogniem i dzięki temu dobędziemy, e, zdobędziemy talię, bo po prostu spalimy to miasto w piku. E, tak naprawdę to nie, nie mam pojęcia, co jest dalej w tej fabule, ale to by było całkiem ciekawe, całkiem dobry zwrot akcji. E, <laughs> szanowni Państwo, lecimy. Coś tu się dzieje, musimy szybko po prostu przeklikać, dołączasz do walki, znowu będziemy walczyli. Co teraz? Teraz walczymy z utorską bestią i z Anilą. I Anila Bogusz z jakiegoś powodu nie można jej pokonać. Jakbym miał dać opinię o tych pierwszych trzech questach, bo je już widziałem, to są źle zrobione. White Moon Games, yy, panie, panie Drygu, panie Szeszej, no yy, źle zrobione są te questy. Nie chcę narzekać. Mogę, może one są ciekawe fabularnie, chociaż mnie jakoś w sumie yy, no nie za bardzo w sumie ruszyły. Jak czytałem je za pierwszym razem, pamiętam, że to było takie, e, okej, dobra, niech będzie. To źle są zrobione po prostu te walki. Te walki są totalnie nieemocjonujące przez to, że nie możemy pokonać tych ludzi. Myślałem, że to przez to, że grałem magiem ognia na zbyt wysokim levelu, a to jest po prostu voodoo pięćdziesiąty siódmy poziom, czyli to jest quest dla mnie przeznaczony. Nie mam jakiegoś super E Q, jak widzicie, nawet wyładowane jest. Nie mogę się odczarować, cholera jasna. I dalej jest ten problem, czyli te walki po prostu są ustawione, jest jeden procent szans na trafienie. Nie powinno tak być. Proszę, proszę tutaj to poprawić. Mam nadzieję, że kolejna część questów fabularnych, która wychodzi już niedługo, będzie ciekawsza. No i tak naprawdę to chyba jest wszystko, co chciałem powiedzieć, kurde. Się wygadałem, mamy już, no nie wiem ile, z trzydzieści minut filmu, skrócone to będzie dwadzieścia pięć. Ja jeszcze trochę tutaj ponagrywam, żeby przejść te questy, do chociaż do tej talii, żeby na kolejny odcinek zrobić cliffhanger, ale chyba jeszcze przed nami kawał drogi, tak mi się wydaje. W ogóle jeśli chodzi o Broken Ranks, to ostatnio sporo się działo w tej grze i takich negatywnych rzeczy mam wrażenie, nie? Nie wiem, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, może ja tylko śledzę te negatywne tam rzeczy, ale najpierw była taka afera, mm, w sumie skąd ten temat? <laughs> No, uciąłem, uciąłem w ogóle początek tego tematu. No nieważne. Na, na początku była taka afera, że był event, nie wiem, czy kojarzycie, czy graliście wtedy, był taki event, Noc Potworów to się chyba nazywało. Była, był event Noc Potworów i tam strasznie dużo można było sobie złota zarobić. Tam inflacja w ogóle poszybowała w kosmos i niezbyt mi się to, pamiętam, podobało. Ja tam też nastukałem kilkadziesiąt milionów, kupiłem sobie dużo, nie na tej postaci, grałem na Mosiu. Ja teraz na Mosiu gram tylko praktycznie, tu gram sobie tylko tak okazjonalnie. Wykupiłem tam E Q i tam ogólnie ta inflacja trochę zepsuła chęć do gry. Była, była dosyć, dosyć ostra akcja z tym eventem. Nie wiem, czy w końcu twórcy Broken Ranksa jakby są świadomi tego i jakby wiedzą o tym, że tutaj skrzanili, czy tak miało być, nie wiem, ale strasznie mam wrażenie wtedy spadł mi troszeczkę zapał do tej gry, chociaż może nie aż tak bardzo jak mógłby, tak myślę. No a potem była ta akcja z tym ekspieniem na V dwa, nie wiem, czy, czy kojarzycie ten temat. Ja tam co nieco oglądałem film u Tato, taki youtuber, obejrzałem i obejrzałem też Mm, obejrzałem też film u Galajusa chyba na ten temat, ale była taka akcja, że można było pójść na V dwa jako lolek, to znaczy szliście sobie na dowolnym levelu, tylko mieliście full E Q i sto czterdziesty poziom szedł z wami i ten sto czterdziesty poziom to musiał być voodoo albo moś, wy mu płaciliście, on was expił i to expił was w takim cholernie szybkim tempie, że tam można było chyba nabić sto czterdziesty level w miesiąc, jak dobrze poszło, czy coś takiego. Em, ja to widziałem, widziałem screeny z tego. E, nie korzystałem z tego, bo po prostu psułoby mi to zabawę. Ja mam, mam ogólnie takie podejście do tej gry, że nie patrzę na metę, nie patrzę na to, jak najszybciej expić czy zarabiać. Ja sobie siedzę i biję, biję jej w rawule po prostu i to jest moja gra w Broken Ranksa. Czasem jakąś e, jaskółkę sobie pokonam, jak mam lepszy dzień. A tak to siedzę i klepię jej w rawule, rybostwory. I po prostu ta gra zamieniła się trochę w taki symulator po prostu bicia jej w rawula. Przez to też moja, moja, moja zajawka tą grą trochę spadła, ale o tym będę mówił w kolejnych odcinkach, ale spokojnie, odcinki będą ciekawe, quality content będzie z Broken Ranksa, możecie mi zaufać, ten jest tylko pilotem, do, wstępem do tego, co będzie się działo. E, więc było takie coś, że można było mega szybko wyekspić konto, ja z tego nie korzystałem, ale jestem świadomy, że pewnie wielu z was korzystało z tego i teraz macie jakieś wysokie levele. Trudno. Można mieć tylko chyba pretensje do ekipy, tak naprawdę. Kurde, ej, zaproście mnie w lipcu na T N Cona kolejnego. Ja jestem, ja wiecie, że ja jestem zawsze po waszej stronie, ale muszę mówić prawdę. Jakbym nie mówił prawdy, to bym był kłamczuchem bym był wtedy. A muszę mówić prawdę. Zawsze trzeba mówić prawdę, bo prawda jest najwyższą wartością, tak? Tak. E, więc chyba można mieć tylko pretensje do ekipy, że tak spieprzyli to i nie załatali tego w porę i przez x czasu można było po prostu expić na tym V dwa. Czy ja powiedziałem V jeden na początku? Chyba tak. Że można było expić na tym V dwa i tak bardzo szybko nabić ten level, co psuło praktycznie całą zabawę z tej gry. E, I że ten event inflacyjny, no i kurde, no i kurde, myślę, że, że po prostu troszeczkę, no zepsuli, nie? Zepsuli. Ale czy to nam przeszkadza? Myślę, że nie. Wiem też jeszcze jeden temat, wiem, się wypowiem, mógłbym to zachować w milczeniu, ale słyszałem, że jest duży problem z botami w tej grze, że ludzie sobie normalnie ekspią na botach. Nie będę konfidentem, ale wiecie, nie powiem. Nie no, wiadomo, nie będę swoich widzów nadawał, ale doszły mnie takie słuchy, że jest coś takiego jak bot do tej gry. Ja nie mam żadnej satysfakcji z korzystania z takich rzeczy, więc też mnie to ominęło, wiadomo, nie rozumiem do końca, po co grać na botach w tej grze, szczerze mówiąc. Więc korzystanie z takich botów i myślę, że dropienie rarów na potęgę to też jest dosyć mocny problem w tej grze. Mam nadzieję, że to już załatali, nie wiem. Ja słyszałem, że to było popularne jakieś kilka miesięcy temu, nie wiem, jak jest teraz. Mam nadzieję, że już tych botów cholernych nie ma, bo one psują zabawę, one psują chęć klikania w tę grę tak naprawdę, jak wiesz, że ktoś może po prostu sobie aplikacją to porobić. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj rzezimieszkowie, którzy to robili, dostaną bany. Nie róbcie tak, nie wolno tak robić. Trzeba grać uczciwie, na równym poziomie z innymi graczami. Co tu się dzieje?
Aha, Siwy nie ma, okej. Więc no, więc no miała trochę dram ta gierka, nie? Myślę, że też już nie gra w nią tak dużo ludzi jak e, kiedyś, więc no trochę lipa, trochę lipa, ale mamy tutaj dużo rzeczy do w ogóle sprawdzenia. I też jest jeszcze ta aktualizacja z epikami V dwa. Ja nie nagrałem z niej odcinka, tam jest taka fajna komnata, to chyba nie tu, nie? Tam jest taka fajna komnata teraz, yy, chyba w tym miejscu albo gdzieś tam dalej, gdzie można Epika V dwa wykuć. I ja w niej byłem oczywiście, już nawet mam taki itemek jak tam Daimonit legendarny czy coś takiego. E, ta aplikacja jest bardzo ładna, yy, przepraszam, ta lokacja jest bardzo ładna, więc jak nie widzieliście tej lokacji, to wam może potem jeszcze ją pokażę. Yy, dobra, myślę, że musimy iść tu. Jaskinia na masywie, tutaj pewnie się nasza Sifa ukrywa, jak widzicie, już piórę straciła, zaraz ją włożymy do zupy, będziemy gotowali. Dobra, quest kolejny, bestia o dwóch głowach. Nie wiem, kiedy się wchodzi do talii, tak szczerze. Czekajcie, zadania główne, kosztowne łowy, to jest do pięćdziesiątej piątej, a tu mamy talię. Czy w talii też są questy? Chwila, tu talia, czy tu, tu są questy? Powrót. Okej, czyli zakładam, że w talii jest ostatni quest. No czyli mamy ich jeszcze trochę do zrobienia. Kurczę, nie chcę was tym zanudzać, wiecie, bo podmyślę, że to nie jest nic ciekawego te questy. Jeszcze chwilkę ponagrywamy. Długo się nie widzieliśmy, to mogę to wykorzystać i trochę pogadać jeszcze do was. Czy chcesz jeszcze coś powiedzieć? No pewnie, że chcę. Ej, chcę ktoś z was do gildii? Kartofel chips. Mamy działkę nawet. Ja jestem w niej sam z tym, z R W S-em i moim ziomeczkiem. Ale no. <laughs> Jak ktoś z was chce, to piszcie swój nick w komentarzu i napiszcie, że chcecie do gildii, to was dodam, bo mamy tutaj kilka slotów. E, trzeba być regularnym i trzeba y, być miłym. I to wszystko chyba. Wystarczy być miłym. Zbadaj sprawę upiora. Dobra, teraz będziemy badali sprawę upiora. Zacząłem robić innego questa, teraz się zorientowałem, że robimy czerwień róż, a bestia o dwóch głowach to jest quest, którego ja miałem robić. Będziemy robili dłuższy odcinek. Ten odcinek będzie miał naprawdę... O kurde. O shit, wow, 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 ej dobra, spokojnie, tu będzie grubo. Dajmy może jakieś zaćmienie, co? Aura cienia. Ten odcinek będzie miał nawet godzinę może, ale jak chcę do Talii dojść, żeby na przyszły odcinek zwiedzić Talię. <laughs> Tylko mam taki cel, nie? Jeb, pięknie, leży. Nie ma to jak dobre bicie utorczyka z rana. Ej, w ogóle wiecie co? Ja tak sobie myślę. Nagr- nagrywam teraz, wiecie, jest, jest dwudziesta trzecia trzydzieści sześć, kiedy to nagrywam w tym momencie i świadomość, że mogę dla was teraz nagrywać i streamować tak naprawdę kiedy chcę, jest tak fantastyczna. Myślę sobie teraz, że kiedyś wstanę sobie, kiedyś, nie? Spokojnie, wiecie, w czerwcu, nie spieszmy się z tym. Wstanę sobie kiedyś tak z rana, zaparzę sobie świeżą kawę. Musiała, musiała być kawa, nie? No kurde, kawa, wiecie, pasuje do klimatu. Zapalę sobie jakieś świeczuszki, nic innego i po prostu pogram sobie Broken Ranksa na streamie, a wy będziecie szli do roboty i do szkoły. To będzie fantastyczne, w sensie, albo jakąś sobotę może, jakąś sobotę, weekendzik, usiądziemy sobie z rana i postreamujemy sobie, to będzie świetne. Jakby, kurde, tak fajne czasy, to będzie nasz rok, widzowie. No i mamy utorczyków pokonanych. Takie walki pięć na pięć to są akurat fajne i takie powinny być, żeby można było ich pokonać. Co to za zabawa, jak nie można ich pokonać? O, i od razu nas heala do pełna, to też jest spoko. Mamy kolejną walkę, dobra, dajmy tą aurę. Ja tu w ogóle gram jak totalny kasztan, nie? Zauważyłem. W sensie w ogóle się nie skupiam, jakby ja tutaj po prostu klikam, jak taki, wiecie, taki szympans po prostu. Klikam, klikam i oby, oby się dobrze klikło, nie? No ale dobra, mamy gościa pokonanego. Wiecie w ogóle, co sobie myślę? Jak, jak, jak planuję w ogóle nagrywanie dalej na tym kanale Broken Ranksa, bo to dalej będzie kanał gamingowy, to ja się nie mogę doczekać. Nie wiem, czy No w ogóle ja się nie mogę doczekać, bo za jakieś parę lat wychodzi nowa gra od Riotu, w sensie M M O R P G i nie mogę się doczekać, aż ona wyjdzie, bo wydaje mi się, że wtedy y, możemy tak płynnie po prostu zacząć z niej nagrywać, że wiecie, ja prowadzę kanał o grze M M O R P G i po prostu tam też jest gra M M O R P G i na pewno będę chciał nią pograć, to może być rewelacyjna gierka i myślę, że możemy też coś z niej ponagrywać. Dobra, dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złota, sto dwadzieścia tysięcy expa, w sumie spoko. E, nie mam alta. Chyba zrąbałem, nie? Chyba jakbym do-, miał alta, to bym dostał to razy dwa. A, cholera. Ej, dobra, to wygląda ciekawie. Czy oni się szkolą, żeby jechać do Talii? Czy, czy my jesteśmy już na tym etapie, kiedy rzecz-, zaczynamy kontrofensywę? Czy my zaraz ruszymy do ataku? Dobra, widzowie, odszukaj kadri w Kemenak. Ja myślę, że do Talii jeszcze kawał drogi. Nie będę was już męczył tym. Wiecie, co zrobimy? Możecie napisać też w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Kolejna rzecz, o którą was proszę. Napiszcie, czy jest sens, żebym ja to nagrywał. W sensie, ja chyba chcę zobaczyć tylko Talię. Pominę sobie te questy, bo ich tu jeszcze widzę dużo zostało. I jak już zobaczę, odblokuję Talię, wtedy po prostu wznowię nagrywanie. I w kolejnym odcinku po prostu wystartujemy już z czymś ciekawym, bo no nie jest to ciekawe. No nie. Szanowni Państwo, to na tyle w tym filmie. Widzimy się tutaj, myślę, jakoś mniej więcej za tydzień o tej porze, może szybciej. Nagramy drugą część i wtedy już po prostu spotkamy się, myślę, przy wejściu do talii, jak już w końcu będziemy mogli do tej talii wejść i w przyszłym odcinku już ruszymy, e, na oglądanie talii, bo ja jej jeszcze nigdy nie widziałem, jestem ciekawy, jak wygląda, czy jest dopracowana, czy jest fajna, ciekawa, e, a na ten moment, myślę, sobie po prostu skończymy. Było mi niezmiernie miło znowuż móc dla was ponagrywać, coś sobie tutaj pogadać do tej kamery. Mamy tu kadr, <laughs> Edgar się chyba nachlał, co? <laughs> Co tu się dzieje? No, więc ja sobie to po prostu porobię i widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie kciuka, jeżeli lubicie content Broken Ranksowy, to zostawcie suba, jeżeli jeszcze nie macie. E, I widzimy się po prostu w kolejnym filmie, który myślę będzie już nieco bardziej ekscytujący. Yo!